Dzień dobry, moi kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcineczku vlogmasowym, jakby nie było. Widzicie moje włosy w ogóle tak spojrzałam dzisiaj w lustro i muszę Wam powiedzieć, że mam mega już długie. Przynajmniej jak na mnie długie, bo ostatnio takie długie to miałam chyba w gimnazjum może. Jakoś wcześniej w ogóle cierpliwości jakiejś takiej nie miałam, ale mam już takie fajne, takie miękkie. <laughs> No ale dobra. Dzisiaj misja specjalna, bo uwaga, jedziemy po karpie. Robiłam dzisiaj trening z rana. Ledwo chodzę. Dosłownie ledwo chodzę. Jedziemy po karpie ze względu na to, że później nie będziemy mieć zbytecznie czasu. To jest jedna rzecz, a dwa, może ich braknąć. Więc jedziemy specjalnie po nie. Daleko nie mamy, bo dosłownie ile? Kilka metrów? Kilkanaście. 200 metrów, więc lecimy. Powiem Wam, że chciałabym sobie wybrać, jakiego bym zjadła, ale ja tam nie przejdę, bo jest mega błoto, więc nawet nie ma opcji, bo się ubrałam, no wiecie, ubrałam kozaczki, więc nawet nie ma <laughs> opcji. Ale jakieś tak wygląda właśnie całe to miejsce. Tam łowią już panowie. Zatem karpie mamy, a ja się zabiorę za zjedzenie czegoś, bo po treningu naprawdę jestem głodna. Myślę, że zrobię na pewno białeczko. To na pewno. Idziemy na otwarcie nowej Biedronki. Nowej, starej Biedronki tak naprawdę. Nowej, starej Biedronki po remoncie. Nasze zakupki z Biedronki to oczywiście chemia tradycyjnie, u nas to zawsze musi być, czyli Clean, Ajax, Gret. Tutaj mamy jeszcze płyn do płukania ust, wzięliśmy mięso mielone, tutaj mamy cytrynki i koperek i będzie prawie do pstrąga. No i oprócz tego tradycyjnie sałata, no i tutaj parówki dla Janka. Dla mnie też <laughs> nie będę hipokrytką. Ale tu mamy coś, co wzięłam. Wzięłam krówki, więc jest jakaś nikła szansa. Oczywiście, że w końcu zrobimy to piwo kremowe. Trzymajcie kciuki, naprawdę. Może się uda w końcu. <laughs> Więc tak wyglądają nasze zakupki. No, więc ja mam zakwasy po moich treningach, a teraz zabieramy się za robienie pieczarek, bo kupiliśmy te małe, drobne pieczareczki i będziemy teraz je panierować, smażyć i później do słoika, więc będą cudowne. Więc lecimy do kuchni.
A tutaj już są nasze pieczareczki. Janek już je ładnie umył. Można tylko podziwiać. Są one właśnie specjalnie drobne, żeby ładnie weszły do słoiczków. Zatem co robimy? Mamy nasze pieczareczki, proszę bardzo. Tutaj będziemy mieć jajko, bułka tarta i lecimy z tym, bo jest trochę roboty, jakby nie patrzeć.
Eko jajka.
Cudowne eko. Od zielono nóżek.
Nie, od wężej.
No wiem, no ale się śmieję.
Znaczy takie.
Gręszele. Wyszły nam dwa talerze tych pieczareczek. Teraz będą smażone. A, jestem z siebie w ogóle dumna, że nie spadło na podłogę, więc przy moich, wiecie, zamaszystych ruchach to zawsze tu jest wszędzie uwalone. Więc ja mogę być z siebie z dzisiejszego gotowania zadowolona. Więc teraz czas na sprzątanie tego i będziemy smażyć. Powiem Wam, że ekspresowo nam to dzisiaj poszło. Jakoś tak, nie wiem, czy się tak zgraliśmy, ale udało się, zrobiliśmy wszystko. Tu mamy już nasze pieczareczki, tak jak Wam pokazywałam. A Janek hałasuje tam olejem. Tak już one wyglądają. Będziemy je oczywiście smażyć na głębokim tłuszczu. No bo jak inaczej, nie? Więc może trochę niezbyt zdrowo, ale są dobre.
Ale ocet wyszedł.
<laughs> Ale ocet wyżej. Ale są mega dobre, no co ja mam tutaj jeść? No, dobrze, to robimy naszą zalewę. Mamy tam już gotującą się wodę i dodajemy do tego co? Cukier, sól, ocet, liść laurowy, ziele angielskie, dwie cebule i tyle. I gotujemy to razem, więc robimy to po kolei. Nasze słoiczki napełniamy teraz pieczareczkami, starając się ich nie podjadać. Wyszły nam 3 słoiczki i teraz będziemy je zalewać wrzątkiem i od razu zamykać.
I w ten sposób mamy właśnie gotowe już nasze pieczareczki. Teraz muszą się przegryźć i będą gotowe do spożycia.
Do zjedzenia i spożycia.
Do spożycia.
Do zjedzenia.
Dobrze, do zjedzenia.
O!
Także tym oto pięknym sposobem idziemy otwierać kalendarze. W tradycyjnym miejscu otworzymy sobie tutaj nasze kalendarze adwentowe. Zaczniemy sobie od największego, czyli z Only Bio. I tutaj szukamy naszej piętnastki. Otwieramy. Jest dość duży. O, proszę bardzo. Kolejna pokusa, niestety nie dla mnie. Czekolada mleczna, truskawkowa. I przechodzimy sobie do kalendarzyka z herbatkami. I tutaj w piętnastce mamy cynamonową herbatkę. I tutaj Wam przeczytam opis, bo skapnęłam się, że w ostatnim Wam nie przeczytałam. Oko proroka. Trzymaj je przy sobie, by chroniło Cię przed zazdrością i negatywną energią. Mądre, mądre. Zobaczmy sobie zapaszek. Zapach ma bardzo fajny, taki typowo, bym powiedziała, może nie taki świąteczny, ale taki mi się kojarzy przynajmniej ten zapach z jesienią. No, bardzo z jesienią. Dobrze, ale to sobie zaparzę już za chwilkę. I ze starej mydlarni, bo dzisiaj sobie otwieramy. Więc uwaga, uwaga, co my tutaj znajdziemy. I mamy krem do rąk również. To, co było ostatnio, tylko tym razem, o, tym razem mamy Amber Melody. Taki kremik do rąk. No, z kremiku jestem mega zadowolona zawsze, bo w sumie ja zużywam dość często, więc czemu nie? Z czekolady już trochę mniej. Nie spodziewałam się, że większość okienek będzie z czekoladą mimo wszystko za taką cenę, ale no trudno. Przełknę to rozczarowanie. Kończymy na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym dniu. Dajcie znać, jak Wam się podobało i pa pa!